Wzywam wszystkich żołnierzy odrodzonego Wojska Polskiego, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice II Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
W uroczystościach uczestniczyli przedstawiciele władz samorządowych z województwa, powiatu i gminy Chrzanów. Pod tablicą odczytano apel poległych, oddano hołd walczącym za niepodległą Polskę. Delegacje złożyły kwiaty, zapłonęły znicze. Wszystko to w bardzo uroczystej oprawie orkiestry z Libiąża oraz ułanów, o co zadbali członkowie Towarzystwa Krzewienia Tradycji Kawalerii Polskiej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Chrzanowie. Oni także poprowadzili część uczestników uroczystości na cmentarz parafialny, gdzie zatrzymano się przy grobie nieznanego żołnierza. Tu również rozbrzmiały werble i przy ich asyście złożono kwiaty oraz zapalono znicze na znak pamięci o poległych za wolną ojczyznę. Po tej oficjalnej części uroczystości rozpoczął się piknik ułański na tzw. Błoniach przy ulicy Partyzantów. Najpierw rotmistrz Małopolskiej Kawalerii Leszek Frania złożył meldunek staroście chrzanowskiemu Andrzejowi Urydze. Starosta, a także burmistrz Chrzanowa Robert Maciaszek zostali również uhonorowani medalami upamiętniającymi rajdy konne trasą ucieczki rotmistrza Witolda Pileckiego z obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Potem publiczność mogła podziwiać pokazy ułańskie.
Element cięcia łozy z przeskokiem.
Różny układ, że tak powiem, figur, w których no, liczy się zręczność jeźdźca, ułana i prowadzenie konia. Były to elementy stricte z pola bitwy, czyli kucie leżącego, kucie stojącego, cięcie z góry od dołu, To były sprawy związane z szablą, też było władanie lancą i tutaj też były różne kucia, takie jak to właśnie ułani w czasie wojny wykonywali na polu bitwy.
Czyli można sobie wyobrażać, że tak mogły wyglądać przygotowania czy treningi ułanów w czasie pokoju.
Dokładnie, tak, ułani trenowali na co dzień, no, żeby tą białą broń mieć świetnie opanowaną.
Elementów związanych z końmi i ułanami nie brakowało. Dzieciaki mogły wsiadać na atrapę konną, by poczuć się, jak to jest siedzieć w siodle na takiej wysokości. Ponadto była możliwość przejażdżki kucykiem.
Dzisiaj kucyk najbezpieczniejsza opcja. Dla małych dzieci, nie za duży, nie za mały. Dzieciaki są chętne bardzo na przejażdżki. Jeszcze jak jest taka możliwość, że mogą sobie poglądać duże koniki, to oczywiście mamy taką możliwość od koleżanki, więc wzięliśmy dzisiaj kucyka.
Wiadomo, jak ma na imię?
Pączek. Pączek, bo ma duży brzuszek.
I łagodny chyba.
Łagodny, tak, pewnie, kocha wszystkich.
Były również pokazy na zainscenizowanym punkcie sanitarnym, nauka pierwszej pomocy, możliwość strzelania do celu na stoisku przygotowanym przez Ligę Obrony Kraju. Chętnych do spróbowania swoich sił i sprawdzenia celności nie brakowało. Ponadto można było zobaczyć repliki broni i sprzęt jednostek specjalnych.
Grupa operacyjna Patriot. Zrzeszamy tutaj z Chrzanowa okolic oraz w sumie całej Małopolski Zachodniej i Śląska Wschodniego pasjonatów militariów, głównie jednostek specjalnych. Kolekcjonujemy sprzęt, działamy sobie w taktykach wykorzystywanych przez te też jednostki.
Jakiego typu sprzęt można tu dzisiaj zobaczyć?
Kamizelki z wkładami balistycznymi, kaski ochronne, sprzęt przeciwchemiczny, sprzęt medyczny, zabezpieczenia medycznego indywidualnego oraz grupowego do segregacji medycznej, repliki broni palnej wykorzystywane w celach szkoleniowych, no oraz troszkę sprzętu linowego chcieliśmy zaprezentować do zjazdów z budynków oraz wspinaczki wysokościowej.
Każdy może się przymierzyć, na przykład wziąć taką replikę do dłoni i spróbować, jak to jest trzymać taką maszynę w ręce.
Tak, dokładnie. Broń jest wyważona, tak jak palne odpowiedniki wykorzystywane przez nasze jednostki specjalne, także każdy może się poczuć przynajmniej przez chwilę tak, jakby służył w takiej niedostępnej jednostce.
Piknik zorganizowano z myślą o całych rodzinach, tak by każdy mógł tu znaleźć coś ciekawego, a zarazem by uczcić obchodzone dzisiaj święto i rocznicę. Nie po raz pierwszy święto narodowe było okazją do wspólnego świętowania przez chrzanowian.
Co roku świętujemy i święto Konstytucji 3 maja, święto Wojska Polskiego, oczywiście święto Niepodległości. To jest taka okazja, żeby spotkać się w przestrzeni publicznej, oddać hołd naszym bohaterom, ale także wspólnie spędzić czas również w takiej piknikowej atmosferze. Już dzisiaj mogę zaprosić na kolejne właśnie wydarzenie związane z obchodami Święta Niepodległości 11 listopada, na które szykujemy dla Państwa wiele fajnych niespodzianek.
Niedzielne uroczystości i piknik zorganizowało Towarzystwo Krzewienia Tradycji Kawalerii Polskiej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Chrzanowie pod honorowymi patronatami starosty chrzanowskiego Andrzeja Urygi oraz burmistrza Chrzanowa Roberta Maciaszka.